Po pierwsze, musimy mieć świadomość, że 6 miesięcy prezydencji to nie jest czas, w którym można wprowadzić jakikolwiek poważny projekt. Myślę, że te hasła, które podał premier na początku, dotyczące różnych aspektów bezpieczeństwa, bo on tam 7 chyba wymienił dziedzin bezpieczeństwa, że po pierwsze, patrząc na to wszystko, co się dzieje naokoło, to, że to jest absolutnie kluczowa kwestia i z punktu widzenia przeciętnego obywatela, funkcjonowania firm, państw i tak dalej, to jest niekwestionowane. I na przykład my bardzo poważnie myślimy o tym, żeby EFNI jesienne dokładnie było o bezpieczeństwie w różnych aspektach, o bezpieczeństwie zdrowotnym, o bezpieczeństwie geopolitycznym, bo to jest, ja tak odczytuję prezydencję. Ja nie odczytuję prezydencji w ten sposób, że ktoś tam wyszedł i powiedział, to są nasze hasła, tylko zastanawiam się, w jaki sposób taka organizacja jak Lewiatan powinna uczestniczyć właśnie w realizacji tych haseł. I wydaje mi się, że to, co mnie bardzo martwi, że ciągle jest tak, że różnego typu inicjatywy unijne są w Polsce przyjmowane jako oni, tak? Oni w Brukseli, oni w Strasburgu, a nie my. To jest nasza agenda. I dlatego myśmy się włączyli w prezydencję, organizując EFNI wiosenne, bo po prostu uważam, że to jest nasza cegiełka. To jest coś, co dokładamy do swoimi tutaj debatami, wnioskami z tych debat, do tego, co się powinno w Unii zdarzyć. Czy to się zdarzy jeszcze za naszej prezydencji, czy raczej pewnie za następnych prezydencji, to jest inna kwestia. Natomiast bardzo bym chciała, żeby właśnie nie traktować tego jako coś, co gdzieś jakaś administracja, jacyś urzędnicy wymyślają, tylko że to są naprawdę nasze problemy i my powinniśmy szukać sami rozwiązań, proponować administracji. Na przykład kwestia cała deregulacji, która w tej chwili jest taki hitem w Polsce, to jest moim zdaniem taki dobry przykład, jak to powinno wyglądać, tak? Natomiast z drugiej strony akcyjnością można zyskać większą klikalność, natomiast problemy, jakie będą do rozwiązania, jeśli chodzi o deregulację, to dopiero są przed nami, tak? Kiedy trzeba będzie przełożyć te wszystkie pomysły i nasze Lewiatana, które ja wręczyłam premierowi, naszą czarną listę barier, ponad 540 różnych propozycji, co należy zmienić i jak należy zmienić, bo my nie tylko mówimy, że to jest nie tak, mówimy też, jak to powinno być zapisane, żeby po prostu te przepisy funkcjonowały dobrze. Więc jeżeli pójdziemy dalej i będziemy rzeczywiście systemowo Rozwiązywać to, bo trzeba teraz przejść przez zapisy, trzeba przejść przez parlament, trzeba przejść przez prezydenta i trzeba potem pilnować, żeby to, co będzie wdrożone, żeby po prostu było zgodne z tymi przepisami, ale jeżeli się okaże, że na przykład życie pójdzie w zupełnie innym kierunku, to żeby to zmieniać, bo ta góra tych przepisów bezsensownych, ona się bierze stąd, że właśnie ktoś kiedyś coś kiedyś zapisał i potem się już nikt tym nie zajmuje, aż ktoś odkryje, że po prostu ten przepis jest sprzeczny z dyrektywami unijnymi, z nowymi rozwiązaniami prawnymi, które są w Polsce i tak dalej. Także wydaje mi się, że i w sprawach dotyczących bezpieczeństwa i tego, co jest hasłami polskiej prezydencji, jak również takim hasłem, jakim jest deregulacja, bo to też jest bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo prawne, możliwość poruszania się, tak powiem, wśród tych przepisów, żeby, tak powiem, przedsiębiorca nie oczekiwał, że każdego dnia spadnie mu jakaś siekiera na głowę, bo czegoś nie doczytał, to też jest bezpieczeństwo. Więc wydaje mi się, że to traktowanie tych wszystkich kwestii jako czegoś, co nas dotyczy, na co mamy wpływ, jest absolutnie niezbędne.